Psalm 54. Kierownikowi chóru na instrumenty strunowe, pieśń pouczająca Dawidowa. Gdy Zifejczycy przybyli do Saula, mówiąc: oto Dawid u nas się ukrywa. Boże, zbaw mnie w imię swoje, swoją mocą broń mojej sprawy. Boże, słuchaj mojej modlitwy, nakłoń ucha na słowa ust moich. Bo powstają przeciwko mnie pyszni, a gwałtownicy czyhają na moje życie, nie mają Boga przed swymi oczami. Oto Bóg mi dopomaga, Pan podtrzymuje me życie. Niechaj zło spadnie na moich przeciwników i przez wzgląd na Twą wierność zniwecz ich. Będę Ci chętnie składać ofiarę, sławić Twe imię, bo ono jest dobre. Bo wybawi mię z wszelkiej udręki, a moje oko ogląda hańbę moich wrogów. Amen.